Z pewnością każdy z nas spotkał się z wieloma dziwnymi sportami lub mistrzostwami organizowanymi na całym świecie. Bo w jaki sposób można nazwać zawody w rzucaniu pralką, jedzenie na czas lub wypicie jak największej ilości wody? Dziś przedstawię wam dosyć dziwną i kontrowersyjną dyscyplinę, potocznie nazywaną konkursem w ciągnięciu za ucho. Zawody odbywają się co roku na Światowej Olimpiadzie Indian i Eskimosów. Pierwsza olimpiada odbyła się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym i trwa do dnia dzisiejszego. W olimpiadzie znajduje się wiele kontrowersyjnych dyscyplin sportowych, takich jak skok na kolana, kopnięcie w palec czy nawet rzut kocem. Skupmy się jednak na zawodach, w których przeciwnicy wzajemnie ciągną siebie za ucho. Ta dyscyplina stała się już tradycją. Jedynym celem tych zawodów jest sprawdzenie zdolności konkurentów do znoszenia bólu oraz sama wygrana wydaje się dosyć ważna, choć muszę wam powiedzieć, że niekoniecznie ciągnie mnie do spróbowania tej dyscypliny. Zawodnicy siadają naprzeciw siebie, ich nogi są rozłożone na sobie i splecione. Dwumetrowa pętla sznurka, podobna do grubej nici dentystycznej, jest zapleciona za ich uszami. Uczestnicy muszą ciągnąć ucho przeciwnika własnym uchem, dopóki sznurek się nie uwolni lub przeciwnik zrezygnuje z powodu zbyt dużego bólu. Spróbujcie owinąć wokół własnej dłoni cienki sznurek i mocno pociągnijcie, a teraz wyobraźcie sobie, co czują zawodnicy, kiedy mają sznurek zapleciony za uchem. Jako ciekawostkę muszę dodać, że gra została pominięta w niektórych arktycznych zawodach sportowych ze względu na obawy dotyczące bezpieczeństwa i piskliwość widzów. Przyciąganie uszu jest jednym z przykładów gier Inuitów, które przygotowują dzieci do rygorów arktycznego środowiska, kładąc nacisk na siłę fizyczną i wytrzymałość. Zawodnicy nierzadko czują duży ból, często występuje krwawienie, a niektórzy zawodnicy potrzebują nawet szwów. To już wszystko na dziś. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Trzymajcie się, hej!